Cześć wszystkim bardzo serdecznie, ja oczywiście jak zwykle nazywam się Z, czwarta gra finału Go4SC2 numer 70 właśnie rozpoczyna się. No i my zaraz oczywiście będziemy widzieć, co się tutaj dzieje pomiędzy dwoma jakże fajnymi polskimi graczami, Mousemana kontra Slider. Jeśli już zauważyliście, obaj gracze grają protosami. Będziemy mieli tutaj bardzo fajne PvP. PvP, które dotychczas w tych trzech poprzednich grach było pełne akcji. PvP bardzo agresywny matchup według mnie, no było to tutaj widać. Miały miejsce fajne mikro Blink Stalkerami, miały miejsce cheesy, miało miejsce Four Gate, obrona tutaj, jakieś fantastyczne force fieldy. Naprawdę, naprawdę wszystko było tutaj niesamowite. W każdym razie czwartą mapą jest tutaj Delta Quadrant. Slider przegrywa 2 do 1 do 2. I jeśli chce tutaj wyciągnąć, no i wygrać cały ten tour, jest to oczywiście best of five, musi wygrać tą grę i następną, podczas gdy Mousemana musi wygrać jedynie tą i od razu mamy coś niesamowitego. Slider to samo co w grze numer 2, czyli Proxy Gate. Widzimy tutaj jeszcze w tej chmurce, tutaj przy tych wentylatorach buduje, żeby ten dym troszeczkę go tutaj osłonił. I oczywiście, czy Mousemana zdecyduje się na... Nie, jednak nie decyduje się tutaj na złapanie, na przejechanie koło tego Xel'Naga Towera. Podwójny gateway w tym momencie jest budowany, no i zaraz zobaczymy, czy Mousemana będzie w stanie się przed tym obronić. To równie dobrze może spowodować, że Slider przejdzie tutaj do gry numer 5 właśnie, ponieważ w grze numer 2 było to naprawdę, naprawdę bardzo skuteczne. Dopiero teraz skautuje swojego przeciwnika, rzucił tutaj jeszcze jednego pylona, tylko po to, żeby móc produkować kolejne jednostki. No i już w tym momencie, spójrzcie, jak świetnie, od razu chronobustuje swojego zelota w to miejsce, ponieważ wie, że gdy wyskautuje to i niczego tutaj nie będzie, to jego zelot już będzie w tym momencie w drodze do tego odpowiedniego miejsca. Tymczasem ma miejsce tutaj drobny harass. Ile mamy tutaj probówek? 15 kontra jedynie 12, więc naprawdę tutaj Slider decyduje się w zasadzie na taki rodzaj pseudo all-ina. Jeśli to mu nie za bardzo wyjdzie, no to będzie w bardzo złej sytuacji. Tymczasem Forge został wybudowany i zobaczymy, jeśli Mousemana buduje tego kanona o wiele wcześniej w tym momencie, chronobustuje także swojego drugiego zelota i wygląda to naprawdę fantastycznie, o wiele lepiej niż w grze numer 1. Wygląda to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Czy Slider straci swojego proba? Dokładnie tak, stracił proba. Jedynie jeden zelot kontra zelot, probówki oczywiście pomogą. To wygląda w tym momencie bardzo źle dla Slidera, który widzi, że ten Photon Cannon jest już tutaj prawie wyprodukowany. Czy ten zelot zostanie złapany? Nie, jego kolega już tutaj jest. Z 3 zeloty kontra 2, ale tak jak mówiłem, Photon Cannon. Tymczasem Mousemana także buduje pylona w bazie swojego przeciwnika. W ogóle chyba nie będzie tego spodziewał się Slider, który skupiony jest na tym, żeby atakować tutaj swojego przeciwnika. Mikro zelotami ma miejsce. Według mnie spokojnie Mausmana może cofnąć się pod tego kanona, ponieważ jego przeciwnik nie będzie w stanie go tam atakować. Kolejne zeloty są tutaj produkowane, chronobustowane, jeden gateway kontra dwa, ale spójrzcie, dwa kolejne foton kanony są produkowane w bazie Slidera. Mausmana, jeśli uda mu się obronić jeszcze przez kilka krytycznych sekund, no to spokojnie chyba zakanonuje po prostu swojego przeciwnika. Stara się jeszcze robić tutaj cokolwiek, musi uważać, żeby tych zelotów nie stracić. Jeden kanon jest wyprodukowany, drugi spokojnie mógłby zostać także wyprodukowany tutaj. Jest w tym momencie tutaj dwa kolejne kanony produkowane. Slider rzuca wszystkie swoje probówki, ale dwa kany w tym momencie, o mój Boże! Slider, bardzo zła sytuacja, pomimo tego, że posiada tutaj cztery zeloty, nie jest w stanie atakować swojego przeciwnika, będzie musiał wycofać się, żeby po prostu obronić się w tym momencie. W tym momencie to on przechodzi do obrony, cztery zeloty to jest wszystko, co posiada. Dwa kolejne kanony są budowane, niesamowita sytuacja. Slider oczywiście nie jest imbateranem, nie jest w stanie podnieść swojego Nexusa, to może oznaczać GG i wygraną dla Mausmany w tym Go4SC2 numer 70. <laughs> Niesamowita akcja. Stara się jeszcze robić tutaj cokolwiek, ten kanon nie jest w stanie sięgnąć Nexusa. Gdzie są te cztery zeloty? Świetny pomysł w tym momencie Slider wychodząc, broniąc swojego Nexusa, jest zmuszony tutaj cofnąć się, żeby bronić także swoich gatewayów i w tym momencie jego Nexus jest atakowany, jego probówki są atakowane. Nie ma już tutaj chyba najmniejszych szans na obronę. Musi pozostać tymi zelotami, podczas gdy Mausmana wywiera tutaj presję na niego. Dwa kolejne zeloty są tutaj wyprodukowane. To chyba będzie wszystko. Slider nie posiada w ogóle pieniędzy na kolejnego Nexusa, jedynie 110 minerałów. Chyba będzie olinował w kierunku bazy swojego przeciwnika, dokładnie tak, ale dwa, trzy kanony już spowodują, że w zasadzie może pożegnać się tutaj z wygraną. Jedynie jeden asymilator, jednego pylona będzie w stanie tutaj wybudować. To już jest... Uuu, zaraz zobaczymy. Slider posiada 8 zelotów, dosyć duża ilość probów, 15 probów kontra 23 proby, 5 zelotów, 4 kanony już w tym momencie. Przepraszam bardzo, 3 kanony, zapylonował się tutaj, świetna decyzja w tym momencie. Fantastyczna pozycja Mausmany, który niszczy kolejne jednostki, proby także zostały zniszczone. Well played, Slider poddaje partię i z wynikiem 3-0 Mausmana wygrywa Go4SC2 numer 70, 70. Tur. Okrągła tutaj liczba, no jakże, jakże zróżnicowane, jakże niesamowite, agresywne gry, naprawdę. Po prostu fantastyczny, fantastyczny turniej, 4-4 gry mieliśmy tutaj, <laughs> o mój Boże, naprawdę zasłużone zwycięstwo Mausmany, niesamowite gry Slidera, który naprawdę tutaj także bardzo kreatywny, no ale mana prawie, prawie w każdej grze zupełnie inna taktyka, niesamowite gry, tak jak jeszcze raz oczywiście powtarzam się tutaj po raz kolejny. Dzięki Wam bardzo wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że podobało Wam się tak jak mi, a mi jak najbardziej. No i dzięki Wam bardzo jeszcze raz, do zobaczenia w następnej rozgrywce.